Witam serdecznie, moim gościem Daniel Król, Stal-Bud Nawojowa.
Witam.
Daniel, wygrywacie z instalacjami Pietruszka. Jak byś ocenił to spotkanie?
Mecz był wyrównany, zaczęliśmy jako pierwsi grać, pogoda dopisywała i myślę, że to wszystko, co można powiedzieć w tym temacie.
Tradycyjnie bardzo ładne zachowanie waszego kapitana Konrada Matusika, który widząc, że drużyna ma jednego zawodnika mniej, zaproponował, wręcz nakazał zejście jednemu z wam, byście wyrównali siły. Szapoba.
Pamiętajmy, że jesteśmy tu dla zabawy, bawimy się, liczy się głównie fair play, żebyśmy wszyscy zdrowi zeszli z boiska.
Ci, co oglądają ten wywiad, mam, mam nadzieję, że takie właśnie postawę sobie wezmą na kolejne nasze sezony. Jak zagrała drużyna instalacji Pietruszka?
Zagrali bardzo dobrze, grali piłką, mecz był bardzo wyrównany i myślę, że chłopaki w przyszłym sezonie zrobią furorę.
Patrząc na ciebie, wracasz po dłuższej nieobecności, jednak nie było tam żadnych problemów, żeby zalokować przynajmniej pięć czy sześć, już nie pamiętam dokładnie, bramek rywalom.
Tego się nie zapomina.
Tego się nie zapomina. Wspominałeś, że wybierasz się na dużą imprezę. Możesz tutaj zdradzić jaką?
Mistrzostwa Świata w prawników w piłce nożnej w Portugalii. Zmierzymy się z prawnikami z całego świata i może Polska zdobędzie złoto na Mistrzostwach Świata w końcu.
No to Daniel, tego ci życzymy. Oczywiście mam nadzieję, że też nasza liga przyczyni się do tego, że ta twoja forma będzie budowana.
Super. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.